Znajdujemy się przed Komendą Powiatową Policji w Gorlicach. Czterech funkcjonariuszy naszej jednostki postanowiło wykorzystać swój wolny czas na zorganizowanie akcji charytatywnej, która ma na celu niesienie pomocy chorej córce jednej z naszych funkcjonariuszek pracujących w komendzie.
Jesteśmy przed Komendą Powiatową Policji w Gorlicach. Tutaj właśnie rozpoczyna się wyjątkowa wyprawa. Proszę powiedzieć kilka słów o tym, dlaczego jedziecie, po co jedziecie i w jakie miejsce jedziecie.
My razem z kolegami wymyśliliśmy, że pojedziemy i zbierzemy pieniążki dla córki naszej koleżanki Agnieszki, dla córki Zosi, gdyż dziecko to wymaga stałej opieki, a koszt leczenia, rehabilitacja plus inne dodatkowe koszty są ogromne. Sama sobie nie jest w stanie poradzić, a niestety mąż nie może pracować ze względu na to, że dziecko wymaga 24 godzin opieki na dobę.
Ta wyprawa ma ponad 1000 km długości. <laughs> To bardzo daleka trasa. Jakich utrudnień się spodziewacie?
Znaczy nie spodziewamy się utrudnień. Jesteśmy przygotowani, myślę, że bardzo dobrze. Nie mówię, że kondycyjnie, bo kondycyjnie nie było, było ciężko się przygotować ze względu na pracę. Każdy pracuje i ciężko było. Ale do każdej pogody jesteśmy przygotowani. W razie jakichkolwiek awarii też mamy taki serwis, serwisanta naszego, więc damy sobie radę na pewno. Planujemy tak pokonywać około 125 km dziennie. Nie mamy noclegów zaplanowanych, na bieżąco wszystko będziemy sobie ogarniać. Poza tym to jest ważne, żeby podkreślić, bo w tych czasach hejtu, takiej nienawiści, cały koszt wyprawy plus łącznie z ulotkami pokrywamy sami. Nie bierzemy pieniędzy od żadnych sponsorów, od związków zawodowych, od IPY. Jeżeli ktoś chce wpłacać pieniądze, to wpłaca po prostu na konto fundacji, które jest na ulotce i na plakacie. Chciałbym podziękować osobom, które się zaangażowały, zwłaszcza Mateusz Warzecha, który zaprojektował nam te ulotki, plakaty. No już nie mówię o naszych przełożonych, bo każdy naprawdę bardzo fajnie do tego podszedł. Troszeczkę byliśmy traktowani ulgowo na koniec, żeby mieć czas na przygotowania.
Dzisiaj startujecie z Wołosatego. Kiedy dotrzecie na miejsce?
W dniu dzisiejszym dokładnie rzecz biorąc jedziemy do Wołosatego, nocujemy tam. Startujemy jutro o 6 rano z Wołosatego. Planujemy, tak jak mówię, 125 km, no to gdzieś koło 8 dni jazdy. Najprawdopodobniej pójdzie nam to szybciej, no jeżeli nie będziemy mieć jakiejś takiej większej awarii. Wszystkie takie drobne elementy się naprawi, no ale jak rama pęknie, to trzeba będzie coś szybko kombinować z nowym rowerem najwyżej.
A czym dla pana jest ta wyprawa?
Powiem, że już od przynajmniej 2 albo 3 tygodni, jak już to tak nabrało takiego tempa, to ciężko nawet spać. Człowiek jest tak pozytywnie nakręcony, jak jeszcze widzę, jak zaangażowało się miasto, starostwo, że z każdej strony możemy liczyć na pomoc i organizację, to naprawdę jestem w głębokim szoku.
Jakbym wiedział wcześniej, bo tak naprawdę pierwszy raz organizujemy taką akcję i nie wiedzieliśmy, jak to się robi, jak do tego podejść, no ale mówię, no dzięki wsparciu rzecznika naszego prasowego i innych osób udało nam się, myślę, dopiąć wszystko na ostatni guzik. Ale na następne akcje, bo też może kiedyś się uda, jeżeli oczywiście przeżyjemy tą, to mamy nowe pomysły, nowe, takie bardziej złożone zbiórki pieniędzy, o tak mogę powiedzieć.
Jakie są największe wyzwania w opiece nad córką?
Jakie wyzwania? Wyzwań jest bardzo dużo. Chyba największe to jest pogodzenie opieki nad zdrowym dzieckiem z dzieckiem niepełnosprawnym, gdzie jedno i drugie wymaga tak naprawdę wyjątkowej opieki, wyjątkowego zaangażowania. Dziecko niepełnosprawne, ponieważ potrzebuje rehabilitacji, a dziecko sprawne, ponieważ mierzy się z niepełnosprawnością też rodzeństwa.
A co przed Zosią w kolejnych miesiącach?
No, dalsza rehabilitacja i fizjoterapia, i masaże osteopatyczne, żeby pozbyć się przykurczów. A wiadomo, hipoterapia, muzykoterapia. Chcemy też wskoczyć na terapię słuchową, żeby Zosię odwrażliwić od tych nadwrażliwości dźwiękowych. Oczywiście my cały czas pracujemy, poszerzamy komunikację. To jest w języku takim makaton, to jest taki język migowy specjalny dla niepełnosprawnych. Także to są główne cele.
Bardzo fajny gest pani kolegów z pracy, jeśli chodzi o pomysł i realizację, bo pewnie ta akcja będzie nagłośniona medialnie, nie tylko u nas, ale też w całej Polsce. Proszę powiedzieć kilka słów właśnie o inicjatywie kolegów.
Kolega Dawid podszedł do mnie i pyta się: Aga, słuchaj, jedziemy na rowerach, nie chcemy tego robić bez celu, bo mamy kawałek do pokonania. Co powiesz na to, że pozbieralibyśmy pieniążki dla twojej Zosi? Mówię, dobra, no to tak, ale to wiecie, tak skromnie, no. To jak koledzy się zaangażowali, jakie serducho w to włożyli, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. I powiem tak, jestem szczęśliwa, że mogę z nimi pracować i jestem wśród ludzi, którzy naprawdę chcą pomagać.
Finał 16 maja. Na pewno Państwo będziecie tutaj oczekiwać na rowerzystów, swoich kolegów na komendzie. Co szykujecie dla nich?
O, to niespodzianka. <laughs> Dowiemy się 16 maja.
Okej, bardzo dziękuję.